Witam Was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Projekt Futbol. Dzisiaj pierwszy odcinek z nowej, starej serii Projekt Fantasy. A dlaczego nowej, starej? Ano dlatego, że odcinki właśnie z tej serii pojawiały się już na naszym kanale na początku tego sezonu, natomiast z czasem po prostu z niej zrezygnowaliśmy. Teraz wracamy, chociaż z troszeczkę innym, odmienionym formatem, ponieważ głównym prowadzącym tej serii będę ja, Antek Malinowski. Natomiast członkowie projektu będą pojawiali się regularnie w odcinkach właśnie z tej serii, a oprócz członków projektu będzie też można tutaj zobaczyć różnych gości związanych ze światem Fantasy Ekstraklasa, więc moi drodzy, na pewno tutaj możecie się spodziewać kilku ciekawych osobistości, a jakich jeszcze nie zdradzę. Moi drodzy, na pewno stałym fragmentem, można tak powiedzieć, kurwa, stałym aspektem. Moi drodzy, na pewno stałym aspektem tej serii będzie przedstawienie składów, zarówno mojego, jak i moich gości na daną kolejkę, więc tutaj macie teraz na ekranie mój składzik, jak to się prezentuje, możecie zobaczyć. W bramce Mateusz Kochalski, mecz z Puszczą. A jeszcze raz, jeszcze raz. Dzisiejszy odcinek prowadzę jednak sama, więc sam spróbuję przedstawić Wam troszkę sytuację przed 20. kolejką PKO BP Ekstraklasy, a więc zatem idzie przed 20. kolejką również i Fantasy Ekstraklasa. Na pewno stałym aspektem tej serii będzie przedstawianie składów, zarówno mojego, jak i moich gości. Dzisiaj, jak już powiedziałem, jestem sam, więc przedstawię Wam moją jedenastkę, jak to się prezentuje następująco. W bramce Mateusz Kochalski, jak możecie sami zauważyć, jest to golkiper, który jest warty jedyne 1,7 miliona. Ma go zaledwie 6% graczy, a to akurat ciekawe, bo ma naprawdę interesujący terminarz, jak sami możecie tutaj zauważyć, Puszcza Niepołomice na pierwszy ogień, później Śląsk Wrocław, gdzie będzie myślę ciężko o punkty, następnie łączona kolejka, kolejka podwójna, Raków oraz ŁKS. Dalej Radomiak, Ruch Zagłębie, Lech Poznań, więc myślę, że to jest na pewno ciekawy golkiper na te pierwsze kolejki, zwłaszcza jeżeli patrzymy na tę kolejkę numer 22 i łączoną kolejkę, kiedy to i Stal i ŁKS będą miały po dwa spotkania. I przechodząc do linii obrony, tutaj też zaczynam od zawodnika Stali, Krystian Getinger, zawodnik warty 1,8 miliona, tu już ten procent posiadania jest troszeczkę większy i też trudno się temu dziwić, bo Getinger jest naprawdę ciekawą opcją do fantasy. Jest to wahadłowy, który dość często podłącza się do akcji ofensywnych, ma też udział w wykonywaniu stałych fragmentów gry, co jest ważne w optyce fantasy, więc tutaj wydaje mi się, że jest na pewno ciekawa opcja właśnie na te pierwsze kolejki, na pewno na 20, na pewno na 22.
Zastanawiam się jeszcze, co z nim zrobię w meczu ze Śląskiem Wrocław. Jeszcze nie mam pomysłu, ale na pewno coś wykombinuję. I dalej Jean Carlos Silva to zawodnik Rakowa Częstochowa. Długo się zastanawiałem, kogo z piłkarzy Rakowa wziąć do mojego składu, bo jednak tam jest tylu tych zawodników, że ciężko się zdecydować. Ciężko też przewidzieć, który z nich akurat będzie grał, ale myślę, że Jean Carlos akurat ma dość pewny skład. Jean Carlos jest to wahadłowy oczywiście, tak samo jak w przypadku Getingera. Wydaje mi się, że Tudor będzie przesuwany troszeczkę niżej do linii obrony, a co za tym idzie, Jean Carlos będzie miał troszeczkę więcej miejsca na grę, więcej możliwości, no i na pewno też szans na punkty. Joel Pereira to na pewno chyba nieodłączny element fantasy, to jest prawy obrońca Kolejorza, który notuje całą masę asyst, jak tutaj sami możecie zauważyć, 28% posiadania, no i ciężko się też temu dziwić, bo Joel Pereira jest na pewno bardzo ciekawą opcją. Właśnie biorąc pod uwagę te jego cechy ofensywne, świetna wrzutka, dobre podanie prostopadłe, dobra wizja gry, no i to na pewno jest zawodnik interesujący, którego polecam absolutnie każdemu graczowi Lotto Fantasy Ekstraklasy. No i Paweł Wszołek, czyli chyba najbardziej popularny zawodnik w tej edycji. 47% posiadania to jest no niemalże połowa graczy, to jest na pewno ponad 5000 zawodników ma go w swoim składzie. Trudno się też temu dziwić, Wszołek w zeszłej edycji był pomocnikiem, teraz jest obrońcą, więc tylko i wyłącznie będzie przynosił więcej punktów swoim posiadaczom. Też te pierwsze mecze na pewno dla Legii będą dość proste. Ruch, Puszcza, Korona, potem oczywiście Pogoń to trochę cięższy rywal, ale warto też mieć na uwadze, że między meczem z Ruchem a Puszczą odbędzie się pierwszy mecz w 1/16 finału Konferencji Europy, mecz z Molde, który też na pewno dla Legii będzie dość istotny, więc tutaj też nie ma co mówić o jakichś pewniakach do składu, ale mam Wszołka, który uważam, że będzie grał dosyć sporo. Mam też Ernesta Muciego, czyli piłkarza za 2,6 miliona, którego ma, jak widzicie, 1/4 graczy. Też ciężko się temu dziwić, Muci jest na pewno w dość dobrej formie, też w okresie przygotowawczym spisał się dość dobrze. Muci, wiemy, jest to zawodnik ofensywny, gra w tej najwyżej ustawionej trójce w Legii. Wiemy, że potrafi świetnie uderzyć z dystansu, że ma dobry dribbling. Myślę, że na tej pierwszej kolejki może być na pewno ciekawą opcją. Przechodząc dalej, Jesus Imaz, który będzie moim kapitanem na tę kolejkę. Imaz to oczywiście zawodnik wicelidera tabeli Jagiellonii, która mierzy się z Widzewem Łódź. Imaz, którego posiada 19% graczy. Ja go się prawdopodobnie po tej kolejce pozbędę. Już wiem, co chcę z tymi funduszami, które będę miał zrobić, ale jeszcze tego nie zdradzam. O tym dowiecie się najpewniej za tydzień. Moi drodzy, Imaz, mój kapitan, grają z Widzewem, który jest delikatnie osłabiony. Widzewem, który też nie nie zachwycał zarówno w końcówce rundy jesiennej, jak i w okresie przygotowawczym, więc tutaj na pewno ciekawa opcja z Jagiellonii Jesus Imaz. Dalej troszeczkę ryzykownie myślę, ryzykownie jeśli chodzi o ewentualne punkty. Dani Ramirez to jest zawodnik ŁKS-u, który uważam dość obiecująco wyglądał w okresie przygotowawczym. Ramirez strzelał dosyć sporo bramek, generalnie wyglądał dość dobrze. Wiemy też, że w ŁKS-ie to on bije rzuty karne i wykonuje stałe fragmenty gry. Jak widzimy, ŁKS czekają mecze z Koroną, potem z Widzewem i potem podwójna kolejka właśnie mecze z Pogonią i ze Stalą Mielec. Jest to ciekawa opcja, warto też mieć na uwadze, że Dani ma 3 żółte kartki, więc kolejna to już będzie skutkowała pauzą i właśnie tego się troszeczkę bałem, że Dani złapie tę żółtą kartkę i będę musiał go posadzić na ławce rezerwowych, a tego bym nie chciał, bo uważam, że jest to naprawdę ciekawa opcja do fantasy, taka może troszeczkę niepopularna, ale uważam dość interesująca. No i teraz już przechodzę do trójki w ataku. Jest to Leonardo Rocha, napastnik Radomiaka Radom. Napastnik, który ma nosa do strzelania goli, to trzeba powiedzieć od razu. W tej rundzie jesiennej grał mało ze względu na świetną formę Pedro Henrique, którego już w Radomiu nie ma. A Rocha grał też w sparingach zimowych i strzelał bramki, trafił chociażby dwukrotnie w starciu z Motorem Lublin. Będzie miał raczej pierwszy skład i to będzie dość pewny pierwszy skład, bo za bardzo nie ma konkurentów do gry w ataku, o ile Radomiak nikogo nie ściągnie. Na pewno na te pierwsze kolejki Rocha jest dość interesującą opcją, chociaż też jest kilka innych, o których powiem za chwilkę, moi drodzy. Afimico Pululu to napastnik Jagiellonii, myślę, że jeden z takich piłkarzy typu must have, którzy po prostu gwarantują liczby. Ten początek też Jagiellonia ma dosyć ciekawy, bo najpierw Widzew, potem Lech, Ruch, Górnik, dalej widzę Śląsk, Wrocław, Radomiak, ŁKS, Legia. Także te pierwsze kolejki na pewno nie będą dla Jagiellonii łatwe, ale myślę, że jeżeli ktoś będzie te punkty zdobywał, to właśnie Pululu, który oczywiście teraz zyskał konkurenta, jeżeli chodzi o grę w pierwszym składzie w postaci Kana Kaliskanera, natomiast myślę, że tę rywalizację piłkarz rodem z Angolii wygra i że on będzie tutaj punktował dla swoich właścicieli, dla swoich posiadaczy w Fantasy Ekstraklasie. No dobrze, ostatnim piłkarzem z podstawowego składu jest Efthymis Koulouris, napastnik Pogoni Szczecin, napastnik również dość drogi, jeżeli chodzi o fantasy, natomiast chcę go mieć w swojej drużynie, uważam, że jest to piłkarz dość dobry technicznie, oczywiście też skuteczny jak na napastnika, co będzie przydatne, jeżeli chodzi oczywiście o zdobywanie punktów, ale to jest chyba oczywiste, tego nie muszę mówić. Strzelał w sparingach. Początek też nie najłatwiejszy, bo to jest Śląsk, potem Radomiak, potem ŁKS, Legia, ale liczę, że jakieś punkty mi napastnik rodem z Grecji przyniesie. Przejdę jeszcze do ławki rezerwowych, bo tutaj też mam ciekawych zawodników. Na bramce Szymański.
z Widzewa. Rozważałem go i Krzywańskiego, który raczej będzie grał w pierwszym składzie w tych pierwszych meczach, ale stwierdziłem, że wolę zachować to dodatkowe 0,1 miliona w budżecie i kupić jednak tego tańszego, który raczej grał nie będzie. Dalej Lawrence Ennali, jest to skrzydłowy Górnika, który dość dobrze prezentował się zarówno jesienią, jak i w okresie przygotowawczym. Jesienią strzelił, z tego co pamiętam, bodajże 2 gole. W okresie przygotowawczym też strzelił chyba 2 bramki w meczu z drużyną chyba Blau-Weiß Linz. Z tego co mi się wydaje, nie jestem teraz do końca pewien, natomiast wiemy, że też wykonywał karne właśnie w okresie przygotowawczym, więc jeżeli on ma rzuty karne, jeśli on ma pewny plac, to przy tej cenie jest to bardzo rozsądna opcja, bo to jest zaledwie 1,7 miliona. Zaczną mnie na ławce, bo ten pierwszy mecz z Piastem może być troszeczkę dla Górnika ciężki, ale potem Korona, potem Widzew, wtedy na pewno będę z niego korzystał i właśnie dlatego go kupiłem, żeby po prostu zdobywał dla mnie punkty. No i dwóch zawodników również za 0,7 to Jędrzej Zając, młody skrzydłowy ŁKS-u, zawodnik, który ma szansę na minuty. Zagrał chociażby w rundzie jesiennej meczu z Legią, gdzie strzelił bramkę, to był jego debiut w ogóle w ŁKS-ie w pierwszej drużynie, od razu okraszony golem. Też przez to dużo osób się nim zainteresowało, jeśli chodzi właśnie o fantasy. Nie wydaje mi się, że miał zacząć sezon, miał zacząć rundę w pierwszym składzie, natomiast chcę go mieć mimo wszystko w drużynie lepszy punkt po wejściu z ławki niż 0 tych punktów. No i ostatnim piłkarzem jest bardzo popularny Dominik Szala, aż 26% posiadania. No wiemy, że Górnik będzie młodzieżowca potrzebował, będzie musiał młodzieżowcem grać i Szala chyba jest lekarstwem na te problemy. To jest młody zawodnik, półfinalista Euro do lat 17. Zawodnik, który może zagrać i na prawej obronie, i w środku defensywy. No i wydaje się, że te minuty po prostu dostawał będzie w tym sezonie, bo Górnik musi ten limit młodzieżowca, moi drodzy, wypełnić. Tak się prezentuje mój skład. Zastanawiałem się jeszcze tutaj, co zrobić z kapitanem, czy dać Wszołka, czy jednak może Jesusa Imaza, ale ostatecznie postanowiłem właśnie na Hiszpana. Wydaje mi się, że na Wszołka postawiło tylu menadżerów, że chce się troszkę wyróżnić, chce może zyskać troszeczkę więcej punktów oczywiście. No o ile Wszołek nie zapunktuje dobrze, no to będę się cieszył, natomiast jeśli zdobędzie bramkę, może asystę, to wtedy będzie mi trochę, <laughs> trochę przykro. Okej, moi drodzy, omówiłem już swój skład, to przedstawię jeszcze dość interesujące opcje w optyce fantasy, które uważam, że mogą w tych pierwszych kolejkach naprawdę być przydatne. No i również chciałbym pochylić się nad najdroższymi piłkarzami w tej edycji, czyli między innymi nad Grosickim, Exposito, Velde czy Wdowikiem. Chcę o nich porozmawiać, bo chcę Wam może trochę doradzić, kogo brać, kogo nie, czy w ogóle się opłaca i tak dalej. Jak sami tutaj widzicie, ja żadnego z tych piłkarzy nie mam w swojej drużynie. Na razie nie planuję mieć ani Grosickiego, ani Exposito, ale zawsze warto tutaj trochę budżetu dodatkowego mieć. Jak sami tutaj możecie zauważyć, 1 040 000 dodatkowy jeszcze został mi w budżecie, to na ewentualne ruchy w kolejnych kolejkach.
Jeszcze nie zastanawiam się, co z tymi pieniędzmi zrobię, natomiast myślę, że już niedługo jakieś pomysły wpadną mi do głowy. Ok, więc już, moi drodzy, przechodzimy teraz do właśnie tych najciekawszych opcji na kolejne kolejki. No dobrze, moi drodzy, zaczynając od tych opcji może najdroższych, to myślę, że na pewno Bartosz Nowak jest opcją interesującą, bo wiemy, że on raczej pewny plac będzie miał w Rakowie, przynajmniej na początku rundy, w obliczu delikatnego urazu Johna Yeboaha. Także na pewno Bartosz Nowak jest to zawsze gwarancja jakichś liczb. Pytanie tylko, czy warto aż tyle płacić. To jest 2,5 miliona w plecy, można tak powiedzieć, więc no ja osobiście na niego nie postawiłem, ale na pewno był w kręgu moich zainteresowań, podobnie zresztą jak Ferran Tudor. Ostatecznie wolałem jednak postawić na troszeczkę tańszego Jeana Carlosa. Jak mi to wyjdzie, no przekonamy się już wkrótce. Ilja Szkurin także jest piłkarzem dość interesującym, którego pewnie ma cała masa graczy, obstawiam, że około 30%, nawet 34%, no ale trudno się dziwić, bo pierwszy mecz faktycznie z Puszczą Niepołomice, potem Śląsk, Raków. No na pewno nie najłatwiejsze mecze dla Puszczy, ale Szkurin, jak widzimy, cieszy się bardzo dużą popularnością. Ja stwierdziłem, że na razie na niego nie stawiam, że na razie nie będę brał go pod uwagę. Kontynuując, moi drodzy, tutaj taką naszą, można powiedzieć, małą przejażdżkę po tych najciekawszych zawodnikach, na pewno Maciej Domański również, jeśli mówimy o Stali Mielec, to jest to opcja interesująca, również w optyce tej 22 kolejki, kiedy to Stal zagra dwa spotkania, no i też ten pierwszy mecz z Puszczą, na pewno Maciej Domański będzie opcją rozważaną przez wielu, wielu menadżerów. Idąc dalej, trzeba przejść też do zawodników lidera, więc a więc oczywiście Śląska Wrocław. Tutaj mamy Samca Talara, tutaj mamy również Nahuela Leivę, którego teraz gdzieś tutaj zgubiłem z pola widzenia, ale gdzieś tutaj na pewno Nahuel jest. Jak widzimy, Samiec Talar to jest piłkarz, który rozkwitł i to bardzo pod trenerem Magierą jesienią. Będzie grał na 100%. Pytanie tylko, czy będzie robił tak samo efektowne liczby jak właśnie w pierwszej części sezonu. Na razie jeszcze w piłkarze Śląska ja nie idę, więc nie będę też tego polecał. Natomiast jeśli chcecie, to zachęcam, bo no Śląsk wiemy, że jest w tym sezonie mocny, tylko pytanie, ile ta ich moc jeszcze potrwa, czy ona w ogóle da im jakieś miejsce premiowane grą w pucharach. No jestem tego osobiście ciekaw. Na razie ja czekam z tym Śląskiem, bo jeszcze nie jestem w stanie go wyczuć, czy oni znowu dobrze wejdą w rundę, czy jednak może będą się powoli rozkręcali, tak jak na początku tego sezonu. Więc na razie piłkarze Śląska odpuszczam, więc to samo mówię na Nahuelu Leiwie. Tutaj też jest bardzo interesująca opcja, zwłaszcza w tej cenie 2,1. On również robił świetne liczby jesienią, na pewno jest to ciekawa opcja, ciekawy piłkarz do rozważenia. A jeżeli chodzi o zawodników Lecha Poznań, bo nich jeszcze na pewno nie powiedziałem, no to moi drodzy, taką dosyć nieoczywistą jest Filip Szymczak, to na pewno, bo wiemy, że kontuzjowany jest Mikael Ishak, nie wiadomo jeszcze na jak długo.
A co za tym idzie, Szymczak z automatu ma szansę wskoczyć do pierwszej jedenastki. Jest to zawodnik warty 1,8. W sparingach strzelił aż 5 bramek, co na pewno jest też bardzo, bardzo dobrym wynikiem jak na tego młodego zawodnika. Także uważam, że Szymczak jest naprawdę ciekawą opcją, jeśli szukacie różnicy właśnie w dosyć małej cenie, no to na pewno jest to ciekawa opcja do rozważenia. Jak tutaj sami widzicie, Filip Szymczak warty 1,8, już ma go aż 25% graczy. Tego się nie powiem szczerze, nie spodziewałem, bo jest to naprawdę dosyć sporo. No ale trudno się dziwić, bo Szymczak naprawdę jest dość tani, ma przynajmniej w tych pierwszych meczach rundy szansę na grę, więc wydaje mi się, że jest to opcja interesująca. Ja postawiłem ostatecznie na Leonardo Rochę. No i moi drodzy, jestem ciekaw, jak to mi się sprawdzi. Tutaj widzicie, że Szymczak naprawdę ten Lech ma ciężki terminarz, bo to jest Zagłębie. Okej, może jeszcze nie aż taki trudny rywal, ale potem Jagiellonia, Śląsk, Raków między meczem ze Śląskiem i Rakowem i jeszcze czeka ich mecz pucharowy z Pogonią Szczecin. No na pewno będzie to nie lada przeprawa przez te pierwsze kolejki Ekstraklasy. Potem troszeczkę, jak widzimy, się tutaj zrobi luźniej, bo z takich cięższych rywali to tutaj Legia, Pogoń w 27. kolejce, ale te pierwsze tygodnie na pewno będą bardzo, bardzo wymagające dla piłkarzy Lecha. Kto jeszcze się dobrze prezentował w sparingach? Myślę, że na pewno Michał Rakoczy, którego bardzo długo też rozważałem do mojego składu. Michał Rakoczy jest warty równiutko 2 miliony, strzelił takiego pięknego gola w meczu z Orlią Ługańsk, trafił do siatki jeszcze raz. Miał duży wpływ na grę swojego zespołu, natomiast czy jest dobrą opcją do fantasy? Pamiętam, że zawsze jak go kupowałem, to tych liczb nigdy nie robię, może to nie jest żaden wyznacznik, natomiast ja osobiście również się wstrzymuję i jestem ciekaw, co Cracovia pokaże, bo tutaj jest nowy prezes, nowy członek zarządu, a więc pan Dróżdż, więc na pewno on również tutaj będzie działał na rynku transferowym. Już wiemy, że ściągnięty został zawodnik z Ligi Norweskiej, Neo Bitri. Mówi się również o piłkarzu z Albanii. Nie pamiętam teraz dokładnie jego nazwiska, ale on jest zawodnikiem grającym na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego, co też byłoby dla Rakoczego oczywiście rywalizacją, jeśli chodzi o grę w pierwszym składzie. A wiemy, że Cracovia trochę tych pieniędzy dostała za sprzedaż Jakuba Myszora do Rakowa Częstochowa. Dobrze, moi drodzy, pomówiliśmy troszeczkę o tych najciekawszych opcjach, trochę tańszych, a teraz przejdźmy do tych najdroższych, czyli co z Exposito, co z Grosickim, Velde, Ishakiem, Wdowikiem, Josue. Myślę, że na tych piłkarzach możemy tę dyskusję zamknąć. Exposito warty horrendalny, uważam, w skali fantasy pieniądze. Jak sami też widzicie, no nie ma go 50% graczy, nie ma go nawet 30%, tylko 23%, co nie jest wcale aż taką dużą liczbą, biorąc pod uwagę to, jak świetnie spisywał się on wiosną. Ja go nie mam, raczej go nie kupię, raczej na pewno go nie kupię, bo jest dla mnie zbyt, zbyt drogi. Też no, nie wiadomo, jak ten Śląsk będzie wyglądał faktycznie wiosną. To jest dla mnie taka troszeczkę niewiadoma, więc osobiście Odradzam to ryzyko, bo to jednak jest taki budżet, że można za to spokojnie kupić dwóch ciekawych piłkarzy, zamiast poświęcać ten hajs tylko i wyłącznie na Erika Exposito. To teraz Kamil Grosicki, moi drodzy, który kosztuje 4,2 miliona. Jeszcze mniej niż Exposito, bo zaledwie 19%, także tutaj ta cena również skutecznie odstraszyła potencjalnych nabywców tego piłkarza. Ten terminarz Pogoni też nie zachwyca, bo to jest Śląsk, Radomiak, ŁKS, Legia. Dalej Zagłębie, Lubin, Korona, Cracovia i Lech Poznań. Wiemy, że Grosicki również bardzo fajnie wyglądał w sparingach i za to trzeba go pochwalić. Pamiętam taką akcję, gdzie założył rywalowi siatkę i zabawił się z bramkarzem i strzelił gola, natomiast czy jest to opcja warta aż takich pieniędzy? Cały czas będę się trzymał tego, że nie. Także osobiście również odradzam zakup Grosickiego. Jeżeli chcecie wybrać kogoś z tej dwójki, bo chcecie mieć koniecznie któregoś z tych dwóch piłkarzy w składzie, to wtedy uważam, że już lepszą opcją byłby właśnie Kamil Grosicki. Natomiast mówię, róbcie jak uważacie, ja osobiście z nich na razie rezygnuję. Kristoffer Velde to jest zawodnik, który w 20. kolejce nie zagra z powodu zawieszenia za nadmiar żółtych kartek. Na razie ma go zaledwie 1% graczy, myślę, że to zdecydowanie wzrośnie po tej kolejce. Ja sam zastanawiam się nad jego zakupem. On bardzo dobrze z kolei wyglądał w sparingach. Strzelił jedną bramkę w starciu z Wisłą Płock. Był to sparing zamknięty, był to sparing ostatni przed ligą, więc można wnioskować, że będzie piłkarzem pierwszego składu, jeśli tylko wróci do niego właśnie po odbyciu tego zawieszenia. No jest na pewno ciekawa opcja, uważam ciekawsza niż i Grosicki, i Exposito, ale możecie oczywiście ze mną nie zgodzić. Zapraszam też do dyskusji w komentarzach. Ishak. Nie wiadomo, jak długa będzie jego pauza, bo wiemy, że ta pauza na pewno będzie. On nie zagrał i w sparingu z Wisłą Płock i też prawdopodobnie nie zagra w meczu z Zagłębiem. Co za tym idzie, nie wiadomo, jak ta jego sytuacja zdrowotna wygląda. Więc na razie absolutnie odradzam te 4% graczy, które go posiadają. No, uważam, że wywalili pieniądze w błoto. Może za kilka tygodni to będzie ciekawa opcja, na razie na pewno nie. Bartłomiej Wdowik, tu już troszkę więcej graczy go posiada, bo jak widzicie 32%. To prawie 1/3 wszystkich graczy. Rozważałem go, ostatecznie postanowiłem kupić Imaza i Pululu. Wdowik na pewno jest opcją ciekawą, jeżeli będzie tak samo niesamowicie skuteczny w wykonywaniu rzutów wolnych i rzutów karnych, to wróżę mu tyle samo punktów co jesienią. Myślę, że to też jest bardzo sensowna opcja. Jeżeli macie tyle pieniędzy, żeby go kupić, to bardzo zachęcam. I Josue, moi drodzy, to jest akurat opcja, która przyprawia mi o mały ból głowy, ponieważ jest to piłkarz, który, wiemy, potrafi kapitalnie rozegrać akcję, potrafi rzucić kapitalne podanie na kilkadziesiąt metrów. No jest to magik, tak? Jest to jeden z lepszych piłkarzy w naszej ekstraklasie, o ile nie najlepszy. Natomiast czy to Fantasy jest to dobra opcja? Na pewno wiemy, że bije karne w Legii, co jest jakimś wyznacznikiem. Bije też rzuty wolne i rzuty rożne, więc ma stałe fragmenty gry i to wszystkie bez wyjątku.
O ile oczywiście jest na boisku. Natomiast też tych bramek, tych asyst jesienią, z tego co pamiętam, nie było aż tak dużo. Aż teraz to zobaczę, bo jestem ciekaw. Także moi drodzy, jak sami tutaj możecie zauważyć, 6 bramek bez asysty. Okej, trochę więcej niż myślałem, natomiast bez porównania do chociażby wiosny 2023, <clears throat> kiedy strzelił 7 bramek, zanotował 4 asysty. Także na pewno zaliczył troszeczkę regres w lidze, oczywiście nie w sposobie gry, a bardziej w punktowaniu, bo wiemy, że cały czas te umiejętności ma. Czy jest to dobra opcja do fantasy? Uważam, że tak. W tej scenie jak najbardziej, chociaż ja mając do wyboru go albo Muciego zdecydowanie wybieram młodszego Albańczyka, który no może nawet nie będzie grał tyle co z Josue, natomiast uważam, że ma troszeczkę większe szanse na liczby, chociaż oczywiście o tym przekonamy się już po weekendzie. No jestem, moi drodzy, niezmiernie ciekaw tego, co się wydarzy na początku tej kolejki, na początku tej rundy wiosennej. A jakie mecze nas czekają? Szybko je jeszcze sobie omówimy. Stal Mielec kontra Puszcza. Myślę, że idealny wręcz mecz na powrót naszej ukochanej ligi. Tutaj jest potencjał na takie <laughs> 0-0 bez emocji, chociaż liczę, że oczywiście tak nie będzie. Ja, który posiadam dwóch zawodników defensywy Stali, liczę tutaj na jej czyste konto, chociaż wiem, że to też może być ciężko, bo no Puszcza jest bardzo, bardzo groźna na pozostałych fragmentach gry. Dalej Ruch Chorzów, Legia Warszawa na wypełnionym w bardzo znacznej ilości Stadionie Śląskim. Tutaj myślę, że raczej Legia jest zdecydowanym tego meczu faworytem. Sobota to mecze Cracovii z Radomiakiem i Piasta z Górnikiem, gdzie ciężko myślę <clears throat> wskazać jest takiego jednoznacznego faworyta. Co innego meczu Lecha z Zagłębiem, w którym raczej to gospodarze będą właśnie tutaj faworytem tego meczu i powinni tutaj spokojnie powalczyć o te trzy punkty. Niedziela to mecze Warty z Rakowem i Widzewa z Jagiellonią, gdzie raczej to goście będą faworytami. Tutaj Raków no, będzie się mierzył z Wartą, która dość słabo prezentowała się zimą w okresie przygotowawczym. Raków poczynił kilka ciekawych wzmocnień. Raków jest gotowy, myślę, na walkę o Mistrzostwo Polski. Na razie jest na czwartym miejscu w tabeli, ale na pewno ma aspiracje na więcej. <clears throat> To samo myślę w przypadku Jagiellonii, która jest na pozycji drugiej. Widzew no, nie prezentował się jakoś szczególnie właśnie w meczach kontrolnych. Też ma lekkie problemy kadrowe, bo nie będzie chociażby wykartkowanego Silwy, nie będzie kontuzjowanego golkipera Krajczarika, nie będzie także prawdopodobnie Arnesa Terpiłowskiego, który nabawił się lekkiej kontuzji w tygodniu. Co za tym idzie, no myślę, że tutaj raczej faworytem tego meczu jest Jagiellonia, chociaż Widzew może oczywiście sprawić niespodziankę. <clears throat> Dalej Śląsk Wrocław, Pogoń Szczecin. Bardzo ciekawy mecz. Warto pamiętać o tym, że Pogoń nie wygrała we Wrocławiu już od ponad 20 lat, natomiast Uważam, że również ich postawa w sparingach, chociażby w meczu ze Sturmem Graz, kiedy wygrali aż 6-1, jest jakimś wyznacznikiem ich formy i liczę, że sprawią tutaj niespodziankę. Liczę na ciekawy mecz z dużą ilością bramek, chociaż wiemy, że oczywiście Śląsk do tego raczej nie przyzwyczaił, moi drodzy. No i na sam koniec tej kolejki można powiedzieć, że na creme de la creme mecz Korony Kielce z ŁKS-em Łódź, mecz drużyny ze strefy spadkowej, mecz można powiedzieć, że o 6 punktów, zwłaszcza dla ŁKS-u, który ma tych oczek bodajże 10 na półmetku sezonu, nawet na półmetku i dwóch meczach więcej, więc tam utrzymanie może być naprawdę ciężko. Więc myślę, że takimi meczami właśnie może sobie powoli drogę do tego utrzymania torować, o ile się oczywiście uda tam wygrać, bo jeżeli nie, no to myślę, że ŁKS może się już z ligą powoli żegnać. No natomiast dla Korony również jest to mecz ważny, ona jest na miejscu 16, ostatnim w strefie spadkowej. W sensie, oczywiście pierwszym w strefie spadkowej, no i ona też tych punktów potrzebuje, aby tę strefę po prostu opuścić. Dobrze, moi drodzy, myślę, że dosyć obszernie zapowiedziałem tę kolejkę numer 20 Fantasy Ekstraklasy. Zasugerowałem Wam kilka ciekawych opcji do składu, pokazałem mój skład, no i omówiliśmy sobie też te najciekawsze, najdroższe opcje. Czekajcie, moi drodzy, na kolejny odcinek, który pojawi się już w przyszłym tygodniu. Ten odcinek nie będę prowadził sam, będzie ze mną gość, jaki przekonacie się już wkrótce. Do zobaczenia, do usłyszenia i widzimy się niedługo. Cześć!